Mantle pod presją, słabnąca struktura i rosnące ryzyko spadków. SatoshiLabs, strażnicy wolności w świecie bitcoina. Metaplanet stawia wszystko na bitcoina. Ruch, który jest deklaracją, nie transakcją. Mniej ataków, większe straty. Cyberprzestępcy podnoszą stawkę w świecie blockchaina. Circle zmniejsza podaż U S D C. Cichy ruch, który może odbić się na Solanie i Ethereum. Cypherpunk stawia na prywatność. Firma skupuje zcash na długoterminowy skarbiec. Zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale Krypto Wiadomości Polska, miejscu, gdzie każdego dnia dostajecie najświeższe newsy ze świata kryptowalut. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwonka, żeby zawsze być na bieżąco z nowinkami oraz zostawienia łapki w górę i podbijania filmu, jeśli się Wam spodobał, a także aktywnej dyskusji w komentarzach na tematy poruszone w materiale. A teraz zapraszam na dzisiejszy film. Mantle pod presją. Słabnąca struktura i rosnące ryzyko spadków. Mantle, czyli token M N T, ponownie pokazuje techniczną słabość. Po nieudanej próbie odbicia kurs wyraźnie traci impet, a ostatnie ruchy ceny sugerują kruchą strukturę rynku i rosnące ryzyko dalszych spadków. Wszystko dzieje się w momencie, gdy rynek wchodzi w końcówkę roku, a niepewność zaczyna dominować nad optymizmem. Według nowej analizy opublikowanej przez tradera kryptowalutowego GainMuse, M N T stracił swoją wzrostową strukturę. Cena wypadła z kanału wzrostowego, w którym wcześniej próbowała się stabilizować. Na wykresie widać kilka prób odbicia, jednak każda z nich kończyła się odrzuceniem na coraz niższych poziomach oporu. Kupujący nie byli w stanie wyznaczyć nowych szczytów, co jest klasycznym sygnałem zmęczenia rynku po stronie popytu. Momentem przełomowym było odrzucenie ceny od opadającej linii oporu. Gdy kurs spadł poniżej wcześniejszej struktury kanału, rynek przeszedł z fazy konsolidacji w fazę ponownej dystrybucji. Oznacza to, że zamiast akumulacji widzimy stopniowe oddawanie tokenów przez sprzedających. Jeśli kluczowe wsparcie nie zostanie obronione, struktura wykresu sugeruje możliwość zejścia ceny w kierunku niższej strefy docelowej zaznaczonej w analizie. Bieżące notowania dodatkowo potwierdzają słabnący impet. M N T handlowany jest obecnie w okolicach nieco poniżej jednego dolara, po stopniowym spadku z obszaru wyraźnie powyżej tej wartości, gdzie znajdował się wcześniej. Na wykresie widać serię coraz niższych szczytów i coraz niższych dołków, a odbicia są płytkie i krótkotrwałe. Wolumen obrotu pozostaje umiarkowany, co sugeruje, że nie mamy do czynienia z paniką, lecz z kontrolowaną presją sprzedażową.
To typowe zachowanie dla rynku, na którym sprzedający konsekwentnie dominują, a kupujący nie wykazują wystarczającej determinacji, by odwrócić trend. Brak silnego odbicia w rejonie obecnych poziomów tylko potwierdza, jak delikatna stała się cała struktura cenowa. Z technicznego punktu widzenia scenariusze są dwa. Jeśli obecne wsparcie pęknie, rośnie prawdopodobieństwo kontynuacji spadków w kierunku niższych poziomów. Taki ruch potwierdziłby, że wcześniejsze odbicie było jedynie korektą, a nie początkiem nowego trendu wzrostowego. Jeśli natomiast wsparcie zostanie chwilowo obronione, możliwa jest krótkoterminowa stabilizacja lub techniczne odbicie. Bez powrotu do utraconego kanału i bez wybicia ponad opadający opór, każdy wzrost pozostanie jednak podatny na kolejną falę sprzedaży. Na tym etapie wykres wyraźnie sugeruje ostrożność. Impet rynku przechylił się na stronę sprzedających, a to kupujący muszą teraz udowodnić, że są w stanie odzyskać kontrolę. SatoshiLabs – strażnicy wolności w świecie bitcoina. W świecie kryptowalut bezpieczeństwo i niezależność użytkownika to absolutna podstawa. Wśród firm, które odcisnęły trwałe piętno na tym ekosystemie, SatoshiLabs zajmuje miejsce szczególne. To właśnie oni stoją za jednymi z najbardziej zaufanych narzędzi do samodzielnego przechowywania kryptowalut i realnego korzystania z idei decentralizacji. Najbardziej znani są jako twórcy portfela sprzętowego Trezor, który pomógł milionom ludzi na całym świecie zabezpieczyć swoje cyfrowe aktywa i uniezależnić się od pośredników. SatoshiLabs to firma technologiczna i grupa innowacyjna, której misją jest rozwój bitcoina i technologii kryptowalutowych z naciskiem na bezpieczeństwo, dostępność oraz otwarte oprogramowanie. Siedziba firmy znajduje się w Czechach, ale jej wpływ jest globalny. Od samego początku celem SatoshiLabs było jedno – dać ludziom pełną kontrolę nad własnymi środkami i prywatnością, bez konieczności zaufania scentralizowanym instytucjom. Historia SatoshiLabs sięga początków bitcoina. Wszystko zaczęło się na początku drugiej dekady obecnego wieku w Pradze, gdzie Marek Palatinus, znany w środowisku jako Slash, oraz Pavol Rusnak spotkali się w Hackerspace jako entuzjaści otwartego oprogramowania i bitcoina. Szybko doszli do wniosku, że klucze prywatne powinny być przechowywane z dala od internetu. Do zespołu dołączyła później Alena Wranowa i tak narodził się pomysł portfela sprzętowego. Kilka lat później firma została oficjalnie zarejestrowana, a światu zaprezentowano Trezor Model One, pierwszy na masową skalę portfel sprzętowy do kryptowalut. Był to moment przełomowy dla całej branży. Trezor przechowuje klucze prywatne offline i pozwala potwierdzać transakcje bezpośrednio na urządzeniu, co drastycznie zmniejsza ryzyko ataków z sieci. Z czasem SatoshiLabs rozwinęło się w większą grupę technologiczną. Oprócz kolejnych wersji Trezora powstały także inne projekty, takie jak Invity, czyli platforma do kupna, sprzedaży i wymiany kryptowalut, oraz Vexel, narzędzie do handlu bitcoinem w modelu bezpośrednim między użytkownikami. Wszystko to wpisuje się w jedną wizję maksymalnej niezależności i kontroli po stronie użytkownika.
Znaczenie SatoshiLabs dla rynku krypto jest ogromne. To właśnie ta firma pomogła ustandaryzować takie rozwiązania jak frazy odzyskiwania, hasła dodatkowe czy otwarte oprogramowanie portfeli, które dziś są fundamentem bezpiecznego przechowywania kryptowalut na całym świecie. W branży opartej na zaufaniu, decentralizacji i własności prywatnej SatoshiLabs pozostaje jednym z filarów. Od skromnych początków w Pradze po stworzenie jednego z najbardziej rozpoznawalnych i zaufanych narzędzi w świecie krypto. Ich wpływ na sposób, w jaki chronimy i używamy cyfrowych pieniędzy, jest nie do przecenienia. Metaplanet stawia wszystko na bitcoina. Ruch, który jest deklaracją, nie transakcją. Metaplanet wykonał na koniec roku ruch, który wygląda mniej jak zwykła inwestycja, a bardziej jak jasny sygnał dla rynku. Spółka notowana w Tokio dokupiła jednorazowo ponad cztery tysiące bitcoinów, wydając na ten cel około czterystu pięćdziesięciu milionów dolarów. Tym samym jej skarbiec urósł do ponad trzydziestu pięciu tysięcy bitcoinów, co przy obecnych cenach daje wartość zbliżoną do trzech miliardów dolarów. To nie jest klasyczne dywersyfikujemy portfel. To raczej komunikat wprost. Bitcoin jest fundamentem strategii. Metaplanet konsekwentnie buduje model, w którym rezerwa bitcoinowa nie jest dodatkiem, lecz główną osią działalności. Taka postawa przypomina podejście firm znanych z długoterminowej akumulacji, gdzie zakupy są wykonywane wtedy, gdy warunki rynkowe na to pozwalają, a później następuje spokojna pauza, bez porzucania głównego celu. Jest tu jednak ważna różnica. Metaplanet nie chce być postrzegany wyłącznie jako pasywny sejf na bitcoiny. Przekaz jest jasny. Trzymamy aktywo, ale jednocześnie potrafimy na nim zarabiać. I właśnie w tym miejscu strategia spółki zaczyna się wyróżniać. Firma wykorzystuje część swoich zasobów do strategii opcyjnych, których celem jest generowanie regularnych przychodów. W praktyce oznacza to sprzedaż opcji, zbieranie premii i powtarzanie całego procesu przy jednoczesnym zachowaniu głównej, długoterminowej rezerwy w nienaruszonym stanie. Według spółki ten segment przyniósł w mijającym roku wyniki lepsze od oczekiwań, generując przychody liczone w miliardach jenów, co przekłada się na dziesiątki milionów dolarów. To sprytna odpowiedź na często powtarzaną krytykę spółek trzymających bitcoina. Gdzie jest realny przepływ gotówki? Tutaj bitcoin przestaje być wyłącznie zmiennym aktywem i zaczyna pełnić rolę narzędzia do generowania dochodu. Trzeba jednak pamiętać, że strategie opcyjne zawsze niosą ze sobą ryzyko. Zarabia się na czasie i zmienności, ale w zamian akceptuje się możliwość bolesnych ruchów rynku w jedną stronę. To cena za dochód w bitcoinie, który nie bierze się znikąd. Moment tego ruchu nie jest przypadkowy. Rynek stał się znacznie bardziej wymagający wobec spółek opartych na bitcoinowych rezerwach. Metaplanet, podobnie jak inne firmy z tej kategorii, doświadczył sytuacji, w której jego giełdowa wycena spadła poniżej wartości posiadanych bitcoinów. Inwestorzy przestali płacić premię za sam fakt posiadania kryptowalut.
Właśnie tu hybrydowy model Metaplanet ma być odpowiedzią. Bitcoin pozostaje kręgosłupem strategii, a przychody z opcji mają uzasadniać działalność operacyjną spółki. Firma zapowiada dalszą analizę wpływu tych wyników na swoje prognozy finansowe. Jedno jest pewne, to nie był przypadkowy zakup, lecz świadoma deklaracja wiary w bitcoina jako centralny element przyszłości.
Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu.
Mniej ataków, większe straty. Cyberprzestępcy podnoszą stawkę w świecie blockchaina. Nowy roczny raport firmy SlowMist, specjalizującej się w cyberbezpieczeństwie, pokazuje niepokojący trend w świecie blockchaina. W minionym roku odnotowano około dwustu poważnych incydentów związanych z bezpieczeństwem, które łącznie przyniosły straty sięgające niemal trzech miliardów dolarów. Choć liczba ataków wyraźnie spadła w porównaniu z rokiem wcześniejszym, ich finansowe skutki okazały się znacznie dotkliwsze. Rok wcześniej liczba incydentów była ponad dwukrotnie wyższa. Jednak łączna kwota strat wzrosła rok do roku o niemal połowę. To wyraźny sygnał, że cyberprzestępcy działają dziś rzadziej, ale znacznie skuteczniej. Ataki są lepiej przygotowane, bardziej precyzyjne i wymierzone w miejsca, gdzie stawka jest najwyższa. Z raportu wynika, że największe straty skupiły się w kilku kluczowych ekosystemach. Najwięcej środków utracono w sieci Ethereum, gdzie straty liczono w setkach milionów dolarów. Kolejne miejsca zajęły Binance Smart Chain oraz Solana, a mniejsze, choć nadal istotne kwoty, dotknęły także inne rozwiązania, w tym sieci drugiej warstwy. Jeśli spojrzymy na typy atakowanych projektów, na czele nadal znajduje się sektor zdecentralizowanych finansów. To właśnie tam doszło do największej liczby incydentów. Jednak pod względem wartości strat zdecydowanie najgorzej wypadły platformy scentralizowane, takie ma jak giełdy i usługi powiernicze. Kilkanaście takich zdarzeń odpowiadało za straty liczone w miliardach dolarów, a jeden szczególnie duży incydent związany z giełdą Bybit znacząco zawyżył ten bilans. Eksperci SlowMist zwracają uwagę, że metody ataków stają się coraz bardziej zaawansowane. Na pierwszym planie znajdują się luki w inteligentnych kontraktach oraz przejmowanie kont użytkowników. Coraz częściej za atakami stoją zorganizowane grupy hakerskie, czasem powiązane nawet z aparatami państwowymi. Do tego dochodzą profesjonalne mechanizmy prania pieniędzy, oparte na modelach usługowych, które pozwalają przestępcom działać szybciej i skuteczniej. Mimo ogromnych strat raport dostrzega też jeden pozytywny sygnał. Spadek liczby incydentów sugeruje, że podstawowe standardy bezpieczeństwa powoli się poprawiają. Dodatkowo na całym świecie przyspiesza egzekwowanie przepisów, co może wymuszać lepsze praktyki i większą odpowiedzialność po stronie firm. Jednak różnica między mniejszą liczbą ataków a rekordowymi stratami pokazuje jasno. Wchodząc w kolejny rok, branża nie może zwalniać tempa. Audyty inteligentnych kontraktów, ochrona operacyjna i profesjonalne zarządzanie ryzykiem stają się nie opcją, a koniecznością. Stawka w świecie aktywów cyfrowych nigdy nie była wyższa.
Circle zmniejsza podaż U S D C. Cichy ruch, który może odbić się na Solanie i Ethereum. Circle wykonał kolejny istotny ruch w zarządzaniu swoim stablecoinem U S D C. Z rezerwy skarbcowej spółki spalono ponad pięćdziesiąt milionów tokenów U S D C w sieci Solana. Informacja została wychwycona przez narzędzie monitorujące blockchain Whale Alert i od razu zwróciła uwagę rynku. Ten krok nie jest pojedynczym incydentem, lecz elementem szerszej strategii zarządzania podażą stablecoina. Circle od dłuższego czasu aktywnie balansuje swoją rezerwę pomiędzy różnymi sieciami, przede wszystkim Solaną i Ethereum. Spalenie tokenów oznacza trwałe usunięcie ich z obiegu, co bezpośrednio wpływa na całkowitą liczbę U S D C dostępnych na rynku. Po tej operacji krążąca podaż U S D C wynosi obecnie około siedemdziesięciu sześciu miliardów tokenów. To pokazuje skalę całego projektu, ale jednocześnie podkreśla, że nawet dziesiątki milionów spalonych jednostek są traktowane jako precyzyjne narzędzie do dostrajania systemu, a nie przypadkowy ruch. Warto zaznaczyć, że to działanie nie wywołało bezpośrednich wstrząsów na rynku Bitcoina, Ethereum ani innych dużych krypto-, kryptowalut. Nie pojawiły się też informacje o nagłych zmianach płynności w protokołach zdecentralizowanych finansów czy o wpływie na staking. Mimo to sam fakt spalania U S D C ma znaczenie symboliczne i strategiczne. Circle już wcześniej wykonywał podobne operacje, w tym przenoszenie dużych ilości U S D C pomiędzy sieciami i ich częściowe spalanie. W przeszłości dochodziło do wymian liczonych w dziesiątkach milionów tokenów, co wpływało na lokalną płynność i aktywność w danym ekosystemie. To pokazuje, że firma aktywnie reaguje na zapotrzebowanie rynku i warunki panujące w różnych blockchainach. Dla Solany i Ethereum takie ruchy mogą oznaczać chwilowe zmiany w dostępności kapitału, a w dłuższym terminie bardziej elastyczne zarządzanie płynnością stablecoina. W praktyce może to prowadzić do ciaśniejszych warunków rynkowych w jednym ekosystemie i większej swobody w drugim. Choć spalanie U S D C nie brzmi tak spektakularnie jak duże zakupy bitcoina czy nagłe krachy giełd, to właśnie takie ciche decyzje skarbowe często mają realny wpływ na stabilność i funkcjonowanie rynku. Circle po raz kolejny pokazuje, że traktuje zarządzanie stablecoinem jak precyzyjną operację finansową, a nie pasywną emisję cyfrowych dolarów. Cypherpunk stawia na prywatność. Firma skupuje zcash na długoterminowy skarbiec. Cypherpunk Technologies Incorporated ponownie zwiększył swoje zaangażowanie w rynek kryptowalut, wykonując kolejny duży zakup zcash. Spółka od kilku miesięcy konsekwentnie realizuje strategię budowy cyfrowego skarbca, a najnowsza transakcja tylko to potwierdza. Firma poinformowała, że nabyła ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy jednostek zcash, przeznaczając na ten cel około dwudziestu dziewięciu milionów dolarów. Średnia cena zakupu jednego tokena wyniosła nieco ponad pięćset dolarów. Po tej operacji łączne zasoby Cypherpunk przekroczyły dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy zcash.
Według dostępnych szacunków oznacza to, że spółka kontroluje blisko dwa procent wszystkich zcash znajdujących się obecnie w obiegu. Co istotne, firma podkreśla, że całe to zaangażowanie budowane było stopniowo, w różnych warunkach rynkowych, przy średniej cenie znacznie niższej niż obecna. W centrum tej strategii znajduje się jeden kluczowy motyw – prywatność. Zcash od lat wyróżnia się na tle innych kryptowalut możliwością realizowania tak zwanych transakcji chronionych, które ukrywają dane nadawcy, odbiorcy oraz przesyłane kwoty. W czasach, gdy coraz częściej mówi się o cyfrowej inwigilacji, ochronie danych i przejrzystości finansowej, kryptowaluty nastawione na prywatność znów przyciągają uwagę inwestorów i instytucji. Przedstawiciele cypherpunk już, już wcześniej sygnalizowali, że widzą długoterminową wartość w technologiach, które chronią prywatność użytkowników. Najnowszy zakup Zcash pokazuje, że nie są to jedynie deklaracje, lecz realne decyzje finansowe, podejmowane mimo zmienności rynku aktywów cyfrowych. Co ciekawe, działalność cypherpunk nie ogranicza się wyłącznie do kryptowalut. Firma jest również obecna w sektorze ochrony zdrowia poprzez swoją spółkę zależną Leap Therapeutics. Ten podmiot zajmuje się rozwojem terapii onkologicznych, w tym leków będących na etapie badań klinicznych. Takie połączenie świata aktywów cyfrowych i biotechnologii sprawia, że cypherpunk jest dość nietypowym graczem na rynku. Spółka zapowiedziała, że wszelkie istotne informacje dotyczące jej strategii będą publikowane w oficjalnych raportach regulacyjnych, komunikatach prasowych oraz kanałach relacji inwestorskich. Jak w przypadku innych firm publicznych posiadających kryptowaluty w bilansie, polityka skarbcowa cypherpunk prawdopodobnie będzie uważnie obserwowana przez inwestorów. Ostatni zakup Zcash wpisuje cypherpunk w rosnący trend firm, które traktują aktywa cyfrowe nie jako narzędzie krótkoterminowej spekulacji, lecz jako element długofalowego planowania finansowego i zabezpieczenia wartości. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, podbij film, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego numer dwieście łamane na sześć, pozycja jeden siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty.
Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.